Serduszka z dobrymi uczynkami. Po mszy świętej rozprowadzane są opłatki na stół wigilijny za dobrowolną ofiarę, a także świece Caritas. Duża świeca kosztuje 20 zł, a mała 10. We wtorek po mszy świętej nauka dla rodziców i chrzestnych przed chrztem dziecka. Spowiedź adwentowa w naszej parafii odbędzie się w sobotę 17 grudnia w godzinach od 9 do 10, od 16 do 17 i od godziny 19 aż do ostatniego penitenta. Bardzo serdecznie Was zapraszam do tego, żeby skorzystać z tej możliwości spowiedzi świętej, żeby właśnie też z taką odnowionym sercem móc zasiąść właśnie do wieczerzy wigilijnej. Wizyta duszpasterska, czyli kolenda, odbywać się będzie w bieżącym i przyszłym roku według indywidualnych zgłoszeń. Można je składać do niedzieli 8 stycznia 2023 roku drogą elektroniczną, telefoniczną czy na kartkach, wrzucając je do skarbonki. Proszę podać imię i nazwisko, adres i telefon kontaktowy. Na poszczególne dni oktawy i okresu Bożego Narodzenia będę zapraszał mieszkańców poszczególnych ulic do wspólnej modlitwy o Boże błogosławieństwo dla naszych rodzin i domów do naszego kościoła. Plan wspólnej kolendy w kościele podany zostanie w święta Bożego Narodzenia. Zapraszam dzisiaj i codziennie na koronkę do Bożego Miłosierdzia do naszego kościoła o godzinie 15, różaniec od poniedziałku do soboty o 17:30. Biuro parafialne czynne w poniedziałek, środę i piątek po mszy świętej. Do nabycia jest przewodnik katolicki. 6 stycznia 2023 roku w uroczystość Objawienia Pańskiego chcemy zorganizować Orszak Trzech Króli. Ale chciałbym, aby pojawił się na niej wielbłąd. Ale żeby tak się stało, to trzeba zagłosować. Chociaż wiem, że tam jest najpierw strój wielbłąda, ale jak wygramy, to będzie prawdziwy wielbłąd. To już jest na mojej głowie, żeby właśnie prawdziwy wielbłąd tutaj się pojawił. Zapraszam do głosowania. Można przez stronę Orszaku Trzech Króli. Także te informacje są na Facebooku parafialnym i na innych Facebookach, także jak to zrobić, to te informacje są dostępne. Przed mszą sprawdzałem, to mieliśmy 519 głosów, a pierwsi mieli 585 albo 9, jakoś tak. Także jest to wszystko do zrobienia. Zapraszam, zachęcam, żeby właśnie 6 stycznia tutaj wielbłąd się pojawił. A wszystkim solenizantom i jubilatom składam jak najlepsze życzenia. Intencje są następujące. Jutro msza święta w intencji parafian, we wtorek za świętej pamięci Benedykta Owczarzaka o łaskę przebaczenia grzechów i wieczne zbawienie, intencja córki z mężem i dziećmi. W środę za świętej pamięci Leszka Umińskiego w pierwszą rocznicę śmierci. W czwartek za świętej pamięci Bożenę Batorowską w pierwszą rocznicę śmierci. W piątek za świętej pamięci Barbarę Andryszak.
W sobotę za świętej pamięci Mieczysława Akuszewskiego w 16. rocznicę śmierci, Mariannę Kozińską w 15. rocznicę śmierci zmarłych z rodziny. A druga intencja za świętej pamięci Marka Kamińskiego, intencja od Barbary, Jarosława i Pawła Budkowskich. I w niedzielę 18 grudnia o 8:30 za świętej pamięci Hieronima Szymkowiaka w trzecią rocznicę śmierci i świętej pamięci Pawła i Helenę Drobiec. O 10:00 za świętej pamięci Zygmunta Nowaka, intencja od wnuczki Martyny z mężem i z prawnuczką Blanką. Druga intencja za świętej pamięci Danutę Bilicką, świętej pamięci Helenę Parysek. O 11:30 za świętej pamięci Krzysztofa Ławickiego, intencja od Matki Chrzestnej z rodziną i druga intencja za świętej pamięci Aleksandra Frankowskiego, intencja od rodziny Stachyrów z Lublina. Polećmy się teraz opiece Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele,
Wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieski zastępie, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą spędź do piekła. Amen.
bardzo Wam dziękuję za ten wspólny udział w dzisiejszej Eucharystii i niech to słowo usłyszane dzisiaj będzie faktycznie zaproszeniem, aby także te rzeczy najważniejsze odgrywały w naszym życiu istotną rolę, abyśmy właśnie jak najlepiej ten czas Adwentu, który nam jeszcze pozostał, wykorzystali. Dobrej, spokojnej niedzieli wszystkim, niech Boże błogosławieństwo Was umacnia. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Zdrowaś bądź Maryja, niebieska lilia, Panu Bogu miła, Matko litościwa, Tyś jest nasza ucieczka, Najświętsza Maryja. Maryja wielebna, ukaż drogę pewną przykazania Twego, Boga Wszechmocnego. On Ci wszystka nadzieja zbawienia naszego.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, bądź miłościw grzesznej duszy mojej. Boże, bądź miłościw grzesznej duszy mojej. Boże, bądź miłościw grzesznej duszy mojej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.